Superksięgowa kropka p l pomaga prowadzić biznes. Witam serdecznie. Za chwilę nauczysz się, jak szybko i sprawnie wprowadzić dokument zakupu w systemie superksięgowa kropka p l. W widoku biznesowym wybierz zakładkę Dokumenty zakupu. Wciśnij klawisz Wprowadź. W polu Szukaj wpisz rodzaj interesującego Cię zakupu. Jesteśmy w formatce Dodaj fakturę zakupu. Uzupełnij numer dokumentu. Kliknij pole Dostawca. Pojawi się lista kontrahentów. Możesz przyspieszyć wyszukiwanie, wpisując w pole Szukaj fragment danych kontrahenta. Jeśli kontrahenta nie ma w bazie, kliknij klawisz Nowy kontrahent. Uzupełnij opis transakcji gospodarczej tak, abyś w przyszłości mógł łatwo wyszukać fakturę na liście dokumentów. Wprowadź daty sprzedaży, wystawienia i wpływu. Pamiętaj, data wpływu jest to data otrzymania dokumentu od dostawcy. Wprowadź wydatek do odpowiedniej pozycji dokumentu. Jeśli wydatek dotyczy samochodu, kliknij pole Pojazd. Pojawi się lista samochodów. Wybierz odpowiedni. Jeśli samochodu nie ma w bazie, kliknij klawisz Nowy pojazd. Uzupełnij wartość netto zakupu. Wybierz klawisz Zapisz. Powstanie wersja robocza dokumentu wymagająca późniejszego zatwierdzenia. Wybierz przycisk Zapisz i zaksięguj. Dokument został zaksięgowany. Superksięgowa kropka p l pomaga prowadzić biznes.